Ja tak miałem z golfem na transporterze.
Jedno wąs.
Ja tak miałem z golfem na transporterze.
Ja teraz się kurwa chichram, ale rano będę płakał, bo nie wiem, jak ja dojadę, kurwa.
No to co, Seba? Ile do startu?
To tak mało.
Przygotowania trwają. Jest godzina. No właśnie taka.
Cicho. Kurestwo niebieskie.
Czekaj, bo szyba poleci. Weź tu czymś podeprzyj. Czujesz się gotowa na wyjazd? Raport sytuacyjny. Prawie zrobione. Czas mamy bardzo dobry. Do wyjazdu. No dobra, nie jest taki dobry.
Coś nie pykło. Inaczej. Bo coś kurwa robiłem, to
Chuj, po co ten namiot?
inaczej.
Daleko mamy do wyjazdu?
Patrząc na prace, które są wykonywane, kończy Sebastian, natomiast musi jeszcze dopiec swego.
Co?
Ja myślę, że bardzo dobrze idzie. Jest godzina taka.
Czyli po prostu do ostatnich minut trzeba rozkładać pojazd.
Tak. Jeszcze zaraz będziemy już ten, odpalimy, będziemy jechać, a z tyłu ciągle będzie słychać brzdęk wkrętarki.
Co tam jest? Poziomuj to!
Jeszcze kolejna misja, trzeba to wszystko upchnąć do środka.
Ja pierdolę.
Paliwko już czeka.
Bracket fuel.
Sebastian?
Dawaj! Nie ma czasu na pierdolę. Nakameruj te Euro 6.
Seba na klaksonie, nie? <laughs> Jak pociąg, kurwa.
Ty, ale zajebiście tutaj.
Jakby odjeżdżał ze stacji.
Ile ujechaliśmy? 400 metrów?
Dają ściepnąć, no.
I zaczynamy.
Ale nie mamy kieliszków. Ale to wyżre alkohol.
Nie szkodzi.
Już tłoczenie jest. Już tłoczenie.
O, policja.
Gdzie? Olga? Proszę bardzo.
Dziabnął po jednym i będzie ok.
Kierowca. Sebastian, piwko zero? Czy później?
Coś bym się napił, ale nie ma.
No zaraz ci rozpieczętuję.
Ale nie.
Ale ja będę nabzdręgolony, kurde, ja się boję.
<laughs>
A miała być kulturalnie. Mam nadzieję.
Nie kulturalnie, to prawie żuk jest, a w żuku nigdy nie jest kulturalnie.
W Budpolu nie ma kultury.
Chodzi mi o to.
Ja pierdolę no!
Fajnie piesek.
Jedź, szmaciarzu!
Mam nadzieję, że ten mikrofon teraz
Ja chyba Artura słyszałam.
Się wpierdolił pod maskę, a teraz będzie się
nie.
Bo to kurwa Toyota jest, no.
toczy.
Przepraszam.
<laughs> Czekałam na to, była jakaś szybka reakcja.
O, tu to jest.
To mi nie zrobiło.
Jak samo poczucie pana kierowcy?
Seba, mam wrażenie, najmniej zadowolony.
No, ale Seba, mówiłem ci, ja mogę pojechać, ale pytanie, czy siedzenie z tyłu i chlanie jest bardziej satysfakcjonujące dla ciebie, nie? Bo rozumiem, że teraz wypoczywasz.
Bo dla nas jest.
Seba, czy drzwi wszystkie są zamknięte? Tam czujnik pokazuje?
Poruszaj się.
<laughs> Zamknięte!
Czujnik pokazuje, że zamknięte.
Czujnik nic nie pokazuje. Zamknięte.
Już wakacji czas się zbliża i wyruszam znowu w świat. Więc pakuję swoje graty i już robię drogi szmat. Wiele rzeczy już widziałem i zmieniłem kilka aut. Jednak coś mnie zatrzymało. Może serce, może żart. Wakacyjna ta przygoda tak zaczęła właśnie się.
Lemoniadki?
Jak w strumieniu bystra woda, tryska miłość w sercu mym. Wakacyjna ta przygoda, tak zaczęła właśnie się. Jak w strumieniu bystra woda, tryska miłość w sercu mym. Długie noce i spacery, czułe słowa, piękne dni, wielkie plany i marzenia, nagle pieczy w sercu
To się nagrywa?
To się kameruje.
wakacyjna.
Motyla noga!
Ale kurwa info, ja. To coś tu poleciało.
To jest 70 koni, kurwa, to jest 300.
130 koni.
Up and down.
Up and down na tych dziurach.
Jezu.
Jakie view!
Ale się wcisnąłeś.
Ale to wyje, kurwa, zaraz będą wiemy. Ja
Ale zapierdalamy!
Dawaj, skurwysynom zajedź tam.
Przepraszam, którędy do tędy?
Którędy to prosto? Dwusów normalnie u was kurwa chodzi.
A jak?
Dzień dobry, a my co?
Bo... No to na oleju jedzie.
Ja wiem.
Co tam za jakieś kurwa?
Przywiozłam pijusów.
Co to za jakieś?
Pierwszy raz jak nigdy ja trzeźwa prawie.
Powiedziała co wiedziała.
A co wy myśleliście, że Lublin nie dojedzie? Na Andorii?
Na oleju przepalonym? <laughs>
I to jak dojedzie?
Ale trzeba pojechać normalny olej.
Zalać, bo już ciągnięty kolej.
Coraz większa chmura, kurwa.
Widziałam. Nie zazdrościłam.
Na dnie zbiorniczka już tylko gęsto idzie.
Ja
<laughs>
Nie, zbiornika jeszcze,
bym chciał podziękować
Nie, znaczy nie
nie?
bohaterowi tego
zazdrościłam
Dobra, dobra.
odcinka.
nie,
To trzeba go zalać.
Dobra, dobra.
jarało.
On nie, już krokodylka osrała.
To było fajne.
Ja widziałem, Domin, że ty ostatni odcinek bohatersko przejechałeś za kierownicą.
Wiesz, jak on zapierdalał?
Wiem, bo żeśmy tutaj byli długo za wami. <laughs>
Tam jest kibel? Ja pierdolę, to jest
Artur.
Słucham.
Nie z fajką.
Nie pokażemy mamie. <laughs> Domin, spoko, ja już mam tą technikę blurowania opanowaną.
Widzę.
Na sobie już to żeśmy testowali w 18 roku. <laughs> O, co się było?
Zbiorniczek wyjebało.
Co?
Ja pierdolę.
<laughs> O kurwa.
Ja pierdolę, kurwa.
Całą drogę było dobrze. <laughs> O chuj.
Ej, mówiłam ci, że na biało ci się kopci.
Ale to się nie kopciło na biało do przed chwilą.
Jeb.
Dawaj latarkę, tam gdzieś była.
Ty, ale tu nie...
O jebło.
Kurwa. No to co, to jutro na złomowiec i szukamy zbiorniczka wyrównawczego, tak? No można i tak.
Nie, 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 kurwa. Nie.
Te Lubliny to najgorsze alkoholiki są, kurwa. A gdzie my się, kurwa, rozbijamy zaraz w tej sytuacji?
Jeszcze w lądu, kurwa. Jeszcze w lądu.
Czego szukasz?
Rozumiem, że przywieźliście nam zbiorniczek wyrównawczy, który właśnie nam pierdolnął.
Tak.
No i bardzo dobrze. <laughs>
Jaki
To co, Seba? Złomowiec z rana.
Ale to jest do naprawienia, czy nie?
Nie wiem.
O Jezu.
Znajdziemy jakiś z Huawei'a, chuj wiesz czego.
Nie wiem, co się ten w ogóle stało, nie?
Czy nie jedziemy dalej?
No bez tego ciężko będzie.
No to na pewno.
Ale fajnie, kurwa, jechał, nie?
Ale którędy to wyjebało?
Zajebiście, kurwa, jechał.
Przyjechał, kurwa.
Przyjechał i kurwa się zdenerwował. Że koniec jazdy.
No.
Ciśnienie jeszcze? Tu rura jebła.
Chyba żurowa dzisiaj była.
Rura jebła.
Wąż, w sensie.
To jak pani się zżygał, nie? Po prostu szampana otworzyli.
Anakonda pierdolna.
Widać, Lubliny trzeba chłodzić. Jak nie masz turbiny, to i tak musisz chłodzić Lubliny.
Ja tak miałem z golfem na transportacji.
Jebno wąż. <laughs>
Ja tak miałem z golfem na transferze.
Ja teraz się kurwa chichram, ale rano będę płakał, bo nie wiem, jak ja dojadę.
Dobra, ja nie wiedziałam.
Jak Marta powiedziała, że spróbowała ducha puszczy, to jej pogratulowałem.
Ja nie chcę nic mówić, ale ja
Nie mamy czym jechać do...
Chuj tam, pożyczymy rower.
Dwie osoby do nas wejdą.
Kto najlepiej załatwia części?
Kurwa.
Doświadczenie z Grecji.
Dobra, to najpierw wyjmujemy.
Chyba że sobie tutaj opaską już go ten ściągniemy, żeby był.
Ale to potem równo nie utniesz, tak go musisz ten.
Dobra.
Na razie bez Czekaj, czekaj.
ściągamy, tak? Nie wszystko naraz, dobra.
Ale powiem ci, opaski kurwa dobre.
No.
Takie ciśnienie trzymały. Na dół.
Tutaj coś jest. Jedna opaska.
Dobra, ona jedna spadła.
Dobra.
Węża mam w ręce, kurwa, chciałem węża szukać.
Dobrze, że w ręce, a nie w kieszeni.
Dobra, tego trzeba było
Czego zdjąć? Przyciąć na prosto. O, mój nożyk!
To jest twój?
No i się złamał.
Na stole był.
Był na stole. Jak krojenie kiełbasy.
Ja nie wiem, na chuj ja nagrywam, jak wy od 8 minut dokręcacie dwie opaski, ale...
Nagrywaj, kurwa, będzie materiał zajebisty.
Zrobimy timelapsa i będzie, kurwa, o patrzcie, naprawiamy cały silnik w chuj.
No, dziękujemy, naprawdę. Jak się odwdzięczyć?
Nie ma sprawy, przyprowadzę młodego i zostawię tak, będę chlał.
Do naszego, chodźcie, chodź,
Zajmiemy się.
W sumie, nie wiem, czy to nie jest takie głupie.
Dostanie piwo i chuj, pójdzie spać.
Mamy jeszcze weselną.
Ja już wiem, jak ty byś dzieci wychowywał.
Jest okej.
Papier mógłbyś wziąć.
Robota w re. Co tu rzeźbisz jeszcze? Filterki?
Nie. Trzeba obejść pompę mechaniczną.
Aha.
Bo się
To nic, to tak miało być. Wziął i jebło.
Ale kurwa, że to jebło tutaj, jak żeśmy już wysiedli, to też jest fatek skurwysyn.
Nie?
Weź sobie wyobraź tam na SC. Jak się na SC jebło, to laweta tylko, nie? Bo zaczął robić, to kurwa zaraz niebieskie przyjechały.
A jeszcze przy tym deszczu, nie? Jak tak napierdalało, że nawet z auta nie szło wyjść.
Zalany bak na full.
Bo to jedzie drogi król.
Witam, witam Państwa.
Drogi król. Drogi, drogi król.
40 do Giżycka. Już czuję zapach grilla. Pojechali! 7, 4, 7, 5, 7, 6.
Te dwa pojazdy i chodźcie, kończymy temat. Ja nie wierzę.
Ale naprawdę.
Musicie wybaczyć, tak ludzie tutaj kombinują.
Dobra, ale jest miejsce ogólnie, tak?
teraz.
Na tych parcelach.
Jak macie to już
Pani powiedziała, że
mamy zapłacone, tak.
macie zapłacone, no to zapraszam, siadajcie, nie ma czasu.
Okej. O tak, siadaj, odpalaj.
Nie wiem, jestem w szoku.
Tu w prawo, Pawiks. Na prawo.
Na prawo?
No.
Ale płynem dają to spaliny.
Płynem?
No, ja czuję płyn.
Bardzo fajne, bardzo, bardzo fajnie. To była trupiarka, teraz ten pojazd dostał nowe życie. O kurwa, jaka fala się zrobiła.
Do you think of my heart? Do you have the time? Do you think of my heart?
Ale zajebista akcja, mam trzy dychy na karku, a nie wiedziałem, że takie coś będą, nie wiem.
Pierdolę, nie robię. Dziękuję Dominowi za ukraińskie piwko.
Czernichowskie.
On jeszcze nie wie, że ja wiem.
On jeszcze nie wie, że już nie ma.
Najwyżej się dowie z tego filmiku.
No.
Czasem Polonez moc traci.
Co traci?
Ja można stracić coś, czego nie ma.
Mam przyczepie spawarkę i 40 litrów bimbru. Chcecie bimbru? Tu jest strefa, trzeba płacić czy jakoś coś?
Ja pierdolę.
Dobre jest. Czy mokry w łopatę?
Dobra, bana.
Weźcie, zlejcie tę wodę.
Nie, bo będzie jeszcze mokro.
Jeszcze większe bagno jest.
Patrz na gościa. Chyba właśnie do niego dociera, nie?
Co
Kurwa.
To nie wyjedziemy, Marek, do wtorku.
No to dobra, poczekamy, koło sierpnia powinno być już sucho, nie?
To już blisko.
Zapowiadają, ja mam czas, nie?
Zapowiadają suszę.
No właśnie.
Co ty gadasz?
Ale nie było cię przy tym? Ale jak wina, jak zawsze. O, jest! Chuj z tego, że jest.
Uważaj, Paweł, bo ci chluśnie błotem. Wyszedł!
Zamykać?
Zamykać.
W kiepskim świecie kiepskie sprawy, marne życie i zabawy. Są codzienne awantury, nie ma dnia bez ostrej rury. Ojciec biega na bosaka, jest zadyma i jest draka. Nikt nikomu nie tłumaczy, by spróbować żyć inaczej. To jest właśnie kiepski świat. Kiepski życie, kiepski świat.
Patryk, podać ci pasy?
To jest właśnie kiepski świat.
Trzymaj.
Kiepski życie, kiepski świat. To jest właśnie kiepski świat.
500 kogutów.
Ale będziemy nakogutowani za ten hajs.
O Jezu.
To nieznany policji film pokazujący, jak Pershing się bawi. Był zapaśnikiem, piłkarzem, potem kierowcą w Transbudzie. Teraz jest królem życia.
Opaliłem się chujowo, uwierzcie mi, to kurwa nie dobra.
Tam gdzie sięgnął, tam się posmarował.
Nie polecam.
Super samochód. Kręć, kręć.
Tak, tylko kurwa.
Jest?
Nie, nie złapało gwintu, przesunęło się. Nie trafiłem w ogóle w ośkę.
To zajebiście, kurwa. Po chuj to ruszane. Pięknie jak skurwy.
<laughs> Dobra, mam to chyba.